Dzisiaj Sylwester, ale się nabzdręgolę ze Stachem szkielóweczką hehe, ale najpierw zajadę na stację benzynową zatankować Poltusia. Po zatankowaniu zajadę do prababki kupić od niej mocne petardy jak co roku, aż Stachowi szczęka wypadnie, jak mu rzucę pod nogi achtunga hehe. To chyba ten gruz Sebiksa, co ostatnio nie dał mi spać w nocy, oby zatankował złego paliwa i nie odpalił. Dzisiaj zatankuję na bogatości 98. Podjechał tym gruzem i teraz będzie tankować gazu pół godziny, bo zaworek w Polonezie się zacina, niech on tego złoma odda na szrot, bo to się już nie nadaje do jazdy. Jak ja miałbym takim gruzem jeździć, to bym chyba się wyprowadził do Afryki i tego Poloneza tam zakopał pod drzewem bananowym. Normalnie wstyd do takiego samochodu wsiadać, dobrze, że mam betę moją ukochaną na tył napęd. Kap, kap, siur, siur, kap, siur, kap. Ta beta jest tak okropna, że zaraz zwymiotuję na Poloneza hehe. Najchętniej bym mu wyjechał petardę na przednią szybę. Jadę po te fajerwerki, bo zaraz Sylwester. Kupię dzisiaj takie petardy i fajerwerki, że Stachowi włosy na dziąśle staną ze strachu hehe, albo wsadzę potężną petardę do wydechu w kaszlaczku i pierdyknie, aż kaszlak Stacha się rozsypie hehe. W końcu wsiadł do tego złomo Poloneza, ja mu teraz pokażę, jak beta moja idzie ze spawanym dyfrem. Ale idziesz maleńka, tak właśnie trzeba wieśniaków ośmieszać na dzielni. O kurwa, trochę mnie moc poniosła. W coś przywaliłem, oby to nie było nic poważnego, bo ojciec mnie wyrzuci z domu, albo odda do schroniska dla bezdomnych. Matko Bosko Częstochowsko, coś ty beto narobiła. Ja tylko zahaczyłem o maleńkiego krzaczka, a tu takie szkody narobione. No to chyba dzisiaj nici z Sylwestra. Stary jak się napije wieczorem, to będzie mnie lał pasem aż do samego rana. Mój poloneziku, czas ruszać, bo to zaraz będzie godzina 15, a my jeszcze nie mamy kupionych żadnych petard na Sylwestra. Ciekawe, czy Stachu coś załatwił na dzisiejszą imprezę. Dzisiaj kaszlaczku mamy Sylwestra i będziemy strzelać z wydeszku hehe, a tak na poważnie kupiłem potężne petardy i fajerwerki. Sprzedali mi wojskowi w takich dużych skrzyniach, niby petardowe amunicje, granaty i coś tam jeszcze. Dzisiaj jak ja to odpalę ze szkielem, to z kosmosu będą nas widzieć hehe, a szkielóweczka to będzie się litrami lała do mordy, oj mniam, nie mogę się już doczekać, aż to odpalimy ze szkielem. Przecież to lekko waży tonę, jak pierdykniemy to wszystko razem, to będzie trzęsienie ziemi. Tutaj coś pisze, że niebezpieczeństwo i nie można przy tym palić ani nic związanego z ogniem. Pisze jeszcze, że wybuch grozi promieniowaniem na tysiące kilometrów od wybuchu hehe, ale pierdyknie dzisiaj i to solidnie. Dziury się tutaj porobiły, że nie za wesoło, ale stoi babka po prawej stronie z petardami, wezmę od niej kartonik i dzisiaj sobie ze Stachem strzelimy. W domu w lodóweczce mrozi się szkielóweczka, oj mniam, Stachowi jak poleje, to się przewróci na petardę. Biorę kartonik i wracam do domu szykować się na tego Sylwestra.
Dzień dobry, ja bym poprosił jak co roku najmocniejsze petardy i fajerwerki. Chcę, aby mnie z kosmosu widzieli. Witaj, no to ten kartonik u góry jest idealny dla ciebie. Tylko uważaj, bo może rączki pourywać, a nawet i nogi. To są najmocniejsze petardy i fajerwerki, że nigdzie takich w sklepie nie znajdziesz. Super, jest pani idealna. Życzę szczęśliwego nowego roku i dziękuję. Kupiłem cały kartonik potężnych petard i fajerwerek, ale dziś się będziemy bawić ze Stachem. Ja już czuję, że Stachu zgubi szczękę, będę musiał mu powiedzieć, żeby sobie przymocował łańcuch, aby nie zgubił, haha. Ta droga polna jest tak tragiczna, że nie wiem, czy kół zaraz nie pogubię. Buja tym polonezem, jakbym płynął na Titaniku, w głowie mi się już zaczyna kręcić od tych dziur. Żem jeszcze szybkę przednią zbił, kurwa jego mać, w jakieś krzaki wleciałem, bo nie zauważyłem zakrętu, hehe. Za jakieś 3 godziny będzie północ i będziemy się oblewać szkielóweczką i pić aż do samego rana. Stachu niech lepiej przyszykuje dwa wózki inwalidzkie dla nas, bo jak się nabombimy, to wolę na wózku siedzieć niż leżeć pod krzakiem na zimnym betonie. Kaszlaczku, jeszcze kilka godzin i będziemy odpalać fajerwerki. Ja wiem, że się cieszysz, bo ja też mega się cieszę. Cały czas mnie kusi odpalić jedną fajerwerkę z tej skrzyni. Co mi tam szkodzi? Jedną fajerwerkę sobie odpalę dla testu. Zobaczymy, czy to był dobry zakup. Życzymy wam szczęśliwego nowego roku i dużo szkielóweczki na stołach.